Halo, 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 hi guys, cześć, siemano, z tej strony Chair Slayer The PRO, z Chayer, a dzisiaj gram w grę pod tytułem Hentai vs. Furries. Ktoś może się spytać, dlaczego w to gram, a powiem tak, pozdrawiam mojego serdecznego widza, Mikołaja, za to, że sprezentował mi tą grę. Nagrałem tylko dlatego, bo on mi ją sprezentował, tak. Pozdrawiam go. O kurde, co to jest? My Hero Ultra Rumble? Usuń z konta. Dlaczego ja mam coś takiego na koncie? No i lepiej, lepiej. To co? Włączamy. Jakby co, te szansa, że ten odcinek będzie montowany, jest trochę większa niż zazwyczaj. Jest większa niż... Co to jest? Nie wiem, już mi hakują moje ten serwer. Dlaczego to jest takie głośne? Halo. Muszę to ściszyć. To będzie to chyba. A wy jak będziecie to mieli? Ja jeszcze mogę wam trochę przyciszyć. Co wy za gry mi kupujecie? Dobra, i co to jest? Boję się. Zobaczmy może najpierw ustawienia. Ultra, o kurde, ja mam grafikę na ultra, nieźle. Pytałem się jakiegoś widza, co miał tą grę. Free DL, co to jest free DL? Nie wiem, co ja włączyłem, jakieś darmowe DLC. Nie, dobra, nie. Save i quit. Save i quit. A co to jest Pressure Mod? Japan Pressure Japan Pressure. To jest to samo, dobra, nie, to ja się boję tego. Save i quit. Zagrajmy sobie w normalną grę. Ej, halo. Nie, no już jakieś osiągnięcie mam. Jak się to bierze? Po D. To jest jakiś ziomek. Siema. Quest giver. Jakieś tutaj. Nie mogę tego. Ej, halo. Co jest? Ja nie wiem, ja się zacząłem pocić przy tej gierce już. W sensie może dlatego, bo tu jest takie lato. Mogę tutaj sobie coś kupić. Jest tu jakaś muzyka, ja mam nadzieję, że ona praw autorskich nie ma. To mam zabijać? Ta, dobra. Ej, halo! Ej, dlaczego z tego jakieś dzieci wyszły? Wyszły. Dlaczego on ma tarczę? Ej, halo? Halo? Ej, co tu się dzieje w tej grze? Gdzie mam pieniądze? Tu mam pieniądze. Zaraz sobie kupimy jakąś lepszą broń przy tym automacie. Kurde, o co chodzi w tej grze? Dobra, myślałem, że to gameplay będzie trochę gorsze, ale... Dobra, nie jest najgorzej. Co prawda model strzelania w tej grze nie jest aż taki tragiczny. Co ja pieprzę, on jest tragiczny. To jest po prostu klikasz lewy przycisk myszki i strzelasz, nic więcej. To nawet nie czujesz dynamiki broni. No kupuj coś, Kurde, nie to, nie to. Oni mnie biją. Ja nie wiem, gdzie tu się bronie kupuje, mówię wam od razu. Nie wiem, ja bym kupił jakąś broń najlepiej, ale mówię wam, totalnie nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Ej, ja mam tu ograniczoną amunicję? Dlaczego oni tak skaczą? Dlaczego to ta gra takie dźwięki wydaje? Halo. ATM. Siema. Aha, nie działa.
Dobra, uciekamy stąd. Dobra, parkour, parkour, jak w jakimś, nie wiem, Dying Light'cie, gramy w Dying Lighta, świetna gra, jaka polecam wam. <laughs> Dlaczego ja takiej gry nagrywam? O, tam jest jakiś portal, może będę mógł go zamknąć. Oni stamtąd przechodzą? Czy co? Chodźmy do tego portalu. O nie, oni chyba stąd przychodzą, widzowie. Kurde, kile 16. No jak to moja amunicja? Jeszcze trochę jej mam, jeszcze trochę jej mam. Dobra, uważaj się na ten portal, bo mówię, jak oni wyjdą stamtąd, zbyt przyjemnie, no niestety dla nas nie będzie. Dobra, chodźmy poszukać może, gdzie da się kupić jakąś broń. Wiem, że pod V, o, pod V da się melee bić. O, dobra, widzicie, a to on mnie sam jebnął. Ale taka prawda. Nie wiem, raczej odcinek z tej gry nie będzie za długi. Czy to były jakieś bronie, da się granaty kupić, da się same ammo kupić. Co ja zrobiłem? Granat, ty. Co jest? Ej, dlaczego broni nie mam? Ej, co się stało z moją bronią? Halo, dlaczego to jest taka animacja w tej grze? Ej, tutaj coś jest, jakieś misia zdobyły. Dlaczego ta gra takie dźwięki wydaje? Ej, halo. O, mogę w nich granatami, o, już mi się skończyły. O, mogę ich bić ten, z melee. Ja nie wiem, klikam całą klawiaturę, a mogłem przeczytać jednak tamte ustawienia sterowania. O, dobra, tutaj coś mamy. Może tu jest jakaś broń. Nie, to są tylko pieniądze. Nie chcę pieniędzy. Weźcie mnie, zostawcie wszyscy. Dlaczego jakiś głupi guzik kliknąłem do wyrzucania broni? A teraz klikam... Ej, pod tabem może. O, pod tabem jest. Emotki, co to jest? Buy. Co to jest? Sexy kamera. Ej, halo, co to jest? Halo. Ej, halo. Ej, halo. Nie, nie. Wytyfy, co to ma być? Nie chcę tego. Tab, zamykaj mi to. Natychmiastowo. No i nie, no zostanie mi coś takiego na ekranie. Ja nie wiem, ja już chyba przegrałem to. Dlaczego ja mam ten, nagle jakieś 10 tysięcy pieniędzy? Tam był kolejny ten ATM. Nie, nie idę do ATM-a. Dobra, tutaj ziomeczki. No Don, a wy? Nie, to, dobra, nic tutaj nie ugramy. No halo. Czekaj, muszę chyba grę zrestartować. Safety, dobra, weźcie mnie zabijcie. Jakby, nie wiem, grę zrestartuję, to będzie najlepiej. Ale co to jest? Mogę ich z melee bić jedynie. O, nawet nie wiem, czy to cokolwiek robi. Dobra, ja mam pomysł. Zobaczmy sobie sterowanie teraz. Ja nie wierzę, co to jest za gra. No i nie, zdechłem. Aha! Czekaj, nie, muszę zacząć sterowanie. Ustawienia. Sterowanie Fire, ADS, czyli pełne celowanie, reload. Pod jest inventory, okej. I skłócanie w tej grze. Screen to odkryliśmy. Jump też, sexy kamera, caps lock. Pod caps lockiem są jakieś emotki, to... O, właśnie emotki możemy przetestować. Dobra, to musimy i sprawdzić. I tu serio jest jakiś ten inventory. Dobra, weźmy sobie tego kałacha, co nie?
Ale muzyka się teraz włączyła. Ja mam nadzieję, że ta gra nie ma jakiś copyright muzyki. No, nie chcę sexy kamera, chciałem ten, o to. Mogę być opa, jestem głodny, mogę być śliczny. Mogę być Ray, tak, mogę myśleć, mogę płakać, mogę, dobra. Przyszli tutaj fury, musimy ich zwalczyć, bo oni to są źli w tej grze, jak widzę. Ej, halo, no mówię, że są źli, oni mnie tutaj biją. Ej, już mnie jakiś jeden jebnął. Dlaczego ta postać takie dźwięki wydaje? Co to jest? Nie wiem, nie działa to. Tylko tam jeden działał. Nie wiem, jak ja mam znajdować inne bronie. One pewnie są gdzieś na mapie. Czekaj, nie, jednak jest trochę lepszy system broni, bo jak się tak strzela, to ta broń mimo wszystko ma jakiś ten. Nie wiem, w te portale mam strzelać? Nie. Z tych portali właśnie te fury wychodzą. Kurde. Ja zawsze myślałem, że hentai fury to w zgodzie sobie żyją, a to jednak okazuje się, że... <laughs> Co to jest? Widzieliście to? Ja myślałem, że oni zawsze w zgodzie żyli, a to się okazuje mimo wszystko, że oni jednak w zgodzie nigdy nie żyli. Kurde. Ale gdzie się te inne bronie zdobywa? Nie wiem, w jakimś domu są może? Bo odkryliśmy poprzednio, że w tych domach są jakieś... O, no właśnie tutaj masz coś takiego. O, dobra, 95 pieniędzy i kupujemy tutaj coś. Nie wiem co nawet, ale no macie granata. O, ten granat im nic nie zrobił. Kto projektował ten system? Co za pojeb to projektował? Ten system strzelania. Serio? Ale są debilami, zamiast skoczyć, oni sobie idą naokoło. Dobra, jeszcze chwilę pogram w tą grę i kończę odcinek, bo... Ej, w tej grze jest double jump? Co ty gadasz? Dlaczego w tej grze jest double jump? Ja nie wierzę. Double jump w takiej gierce. No way. Tego się nie spodziewałem akurat. Ej, czekaj, chodźmy może po te 10 tysięcy pieniędzy, bo może on jest dalej w tym samym miejscu. Dlaczego? No przestań wydać takie odgłosy. No nie wiem, granie w takie gry na filmach, a poza filmem to są zupełnie dwa inne przeżycia, od razu wam powiem. Jakby ktoś był ciekawy. Dobra, tutaj jest i coś takiego i co? I to jest jakiś, nie wiem, boost do pieniędzy, jakich teraz zabijam? Nie, to nie jest boost do pieniędzy. To wydaje się, żeby to był jakiś boost do pieniędzy. Dobra, zaraz będziemy mieli więcej tutaj hajsu. No, o zaraz będzie nas stać na tamtą brońkę w tym budynku. Dobra, to jeszcze tego ziomeczka, tego słodkiego kotka. Niszczymy sobie. I chodźmy zobaczyć. No dobra, może przestanę skakać, to nie będzie wydawać takich dźwięków. Dlaczego gram w takie gry? Opa! Aha, i więcej tej samej broni dostałem. Normalnie się poczułem jak w tym jakimś Call of Duty, jak ci te bronie dropią z losowych skrzynek w trybie zombie. Tak się teraz poczułem, ale dostałem te same bronie. Fyry, fyry. Tak się teraz poczułem. Ej, jak debile się na schodach zablokowali. Pa, ej, pa, pa, kurde.
O, dobra, pa, pa. <laughs> No i teraz to łatwo, dobra, ta gra się nagle łatwa stała. No. Dobra, tylko trzeba celować, żeby ich w ogóle trafić z tej broni. No i teraz bez problemu i mogę ich wszystkich tutaj zniszczyć. No, tutaj tego. A ciekawe, czy mogę tarczę mu niszczę po czasie. Bo on padł, teraz tu jest dwójka. To ich niszczymy od razu. A w sumie jak gram w tą grę, to mogę wam opowiedzieć, że wszedłem sobie dzisiaj na itch.io, co nie? I tam dużo gier sobie pobrałem i prawdopodobnie będą z nich odcinki tam, nie wiem, może jakiś jeden horrorek w tygodniu, albo jak, nie wiem, nie będę mieć czasu na nagrywanie lub coś w tym stylu, a będę chciał, żebyście mieli więcej niż 5 filmów w tygodniu, to po prostu będę wam wrzucał ten, jak gram w te horrorki, bo to max pewnie 30 minut tam większość tych gier, co pobrałem, obstawiam. No i łatwo. Łatwo poszło z tutaj tą społecznością, co mnie zaczęła bić społecznością. No jak na Steamie widzowie. O, dobra. Ej, co tutaj jest? Jakiś pradawny portal. Mogę tutaj wejść? O kurde, jakiegoś bossa przywołałem. Is coming? Ej, dlaczego on coming? Halo? Dobra, ej, to miał być boss? Za silny to on nie był. I co? To tyle? To był ten boss? Prepare to die, Evil Rabbit is coming. E? Podaję z interakcją, więc... To miał być ten straszny boss tej gry. Kurde, nawet finalnego bossa już pokonałem. To jest za łatwy był. Nie wiem, kto projektował tą grę, ale jakby trochę dopracował, to nawet przyznam, że kurde, że inne systemy byłyby bardziej przyjemne. U, w końcu mam jakąś nową broń. Ej, co to było? Halo. Ej, dlaczego on mnie jakoś miłością bije? Dobra. O, dobra, ten shotgun jest not balanced. Uwielbiam niezbalansowane bronie. No, ej, bez kitu, można nim tak szybko strzelać. Dobra, jeszcze mam jakąś jedną broń zdobyłem tam przedtem. AK, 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 laser, dajesz to, equip. Jak się ten laser ekwipuje? A, super gra. To, no halo. Nic nie rozumiem. Czekaj, muszę iść do tego miejsca, co tam się zablokowałem poprzednio, albo nawet może być tutaj. To pewnie też zadziała. Ej, kurde, tutaj nie działa, co jest? No nie, no dzieci mnie jakieś gonią. Idę od nich. Nie, ja się boję tego filmu na YouTube'a wstać, mówię, będę mieć jakieś prawa autorskie.
Mam pytanie, zadziała tutaj? O kurde, blokowali się. Dobra, idziemy do tamtego domu, co poprzednio się zablokowałem i ogarniam, jak ustawić laser jako broń. Tutaj? Nie, tutaj jeszcze się nie zablokowałem. To było w tym domu. Tutaj by dało się zablokować. O, mniej więcej na tym. Dobra, mamy to. I teraz ogarnąć, jak się tą broń ekwipuje. To. Use item. Unequip. Backpack. A może scrollem. 1, 2, 3, 4. Nie. Dobra, co się stanie, jak shotguna zrobię i dam unequip. I znowu kliknę close. To mam teraz sakacza, okej. Jak zrobię unequip, unequip i zostanie mi tylko laser. O kurde, dobra, mam laser, dobra, teraz będzie potężna eksterminacja. Ej, o, dobra, to jest mocna broń, ten laser. No pa, jak ja tym eksterminuję ich wszystkich. No, i teraz to jest prawilny gameplay w tej gierce. Nie wiem, co oni robią, jakiś Basic Unity Animation. O kurde, panda. Panda, jest taki youtuber jak Panda, to teraz go niszczymy. No, tak skończył właśnie. Przepraszam. O kurde, co to jest za jakiś sperma? Ej, co jest? Zabiłem 50 enemies, spoko. Dobra, zniszczyć ich jak najszybciej się tylko to. Co on zrobił jakiś ten? Normalnie jak w Skyrimie gościu ten zaczął latać na jakimś spelu, albo jak w Minecrafcie, normalnie elektrofajerwerki. No, ja nie wiem, co moi widzowie mi za gry kupują. Zrozumcie, że to jest pierwszy prezent na Steam, jaki dostałem. Jeśli pierwszy prezent na Steamie prezentuje, jakie gry będę dostawał, to kurde. To widzę, że dobry gust mają moi widzowie, no. Bardzo dobry. Ale tak szczerze zdziwiłem się, że to nie są jakieś, nie wiem, hentai puzzle. No, tylko to jest hentai kontra furasy. No nie wiem, ja mógłbym się przynależeć do obu grup, tak szczerze. Bo czemu nie? Obie są świetne. Tylko fandom potrafi być czasami chujowy. No i siema, zrobiłem coś od ciebie? Nie. Find. A, dobra, muszę 50 enemies. To zrobiłem. O kurde. Powinienem dostać ten. Bikini Reward. Co to jest bikini? Siema, bikini? Nie wiem, co to jest bikini. Cat ears, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Mogę niby tylko od niego bikini wziąć. Ej, no halo, przestań mnie bić. Ła! Ale ta, spoko, jesteś moim przyjacielem. Co mam? Muszę jakieś ziomeczki poznajdywać, to jeszcze może dodatkowy content w tej gierce odkryjemy. To pewnie po tych budynkach trzeba wszędzie powiedzieć. Co to jest? Jakąś torbę wziąłem. Ej, to było leczenie, apteczka. No to spoko akurat. Tutaj mamy coś, tutaj mamy ATM-a. To ATM-a mamy w dupie.
Tutaj nic. Czy po tych budynkach trzeba w skrócie pochodzić i poznajdywać, bo wątpię, że jak gościu ukrywa wszystko w budynkach w tej grze, co nie, to jakby będzie to ukrywane gdzieś indziej na dworzu. Więc chodźmy po prostu po tych budynkach. O, tutaj mamy kolejnego misia. No. Tu jest portal. W sensie nie mogę tu zlecieć. O, dobra, jednak ukrył na zewnątrz. A widzicie, czy jednak jest bardziej sprytny niż ja podejrzewałem ten twórca gry. Kurde, ale idzie. Cała armia się zebrała. Tutaj coś? O, dobra, tu jest jeden. Co, dobra, to co? Szukamy teraz tych wszystkich misiów. Co nie? To może pokażę wam jeszcze dodatkowy content w tej gierce. Dobra, ale myślałem, że ten film będzie jednak montowany, ale tu okej, jest parę risky rzeczy, ale nie na tyle, żeby je montować. To bardziej taki risky pokroju jakby... YouTube mi za to bana nie da, będę szczery. To serio byłoby, trzeba się postarać, żeby YouTube mi za to bana dał, mówię. Jakby w Outlast Trials nawet tak... Jakby Outlast Trials pokazuje więcej ten nagości niż ta gra, będąc tak obiektywnie szczerym. Tutaj nie pokazuje seksualizację. I furasów. No i furasów. Dobra, zaraz tam pójdziemy. Pójdziemy sobie tam na sam koniec gry, dobra? Widzowie, spoko, spoko. Wydaje mi się, że tak. Dobra, to jest jakiś kunaj. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi rzeczami do zbierania, ale jak mogę je zbierać, to why not, why not. Dobra, tutaj chyba wszystko. Ta, w tym domu wszystko. W tym na pewno się upewnić. Tutaj tak, tutaj też tak. O, skrzynka kolejna. Jakaś fajna nowa broń? Nie, te same. Jakby była jakaś nowa, fajna, to bym wziął, ale jak te same, to po co, nie opłaca się. Tu chyba na... Co ja tędy się nie da przejść? Tu chyba na wyższe piętro też nie wejdę. Nie wiem po co. Twórcy robią tak, że o kurde, patrz, masz budynek i do większości budynków możesz wszędzie wejść, to do tego akurat nie możesz. Co, chyba zwiedziłem wszystko, tak mi się zdaje. Tutaj to jedynie co mi zostało do zwiedzenia to jest góra? Chyba góra mi została jedynie. Tutaj, chyba że na dachu gościu ukrył, bo to też jest w sensie możliwe. Zależy jaką ma... Okej, jeśli masz taką fizykę... O kurde, cała armia się zebrała. Jeśli masz taką fizykę wchodzenia, to w sensie, że wchodzisz na dach i się od razu ślizgasz, to w sumie to nie jest dobra fizyka. Jest to dobra fizyka, ale jest dosyć realistyczna, bo jakbyś był na dachu, to i tak prawdopodobnie byś spadł. Więc zależy jak mocno byłby stromy. Nie wiem, że muszę we wszystkie z tych. I to co? Znowu będzie, że is coming? No is coming. Ale na początku przeczytałem, że is coming, że przez U. No to było zabawne, przezabawne. Nie ma tu nic więcej. O dobra, tu jeszcze jest ten misio. Dobra, tutaj wątpię, że da się wejść. O właśnie, mam double jumpa, to mogę w sumie spróbować.
Kurde, no prawie. Na szczęście w tej grze nie mam fall damage'u. Jakby był fall damage, byłbym już dawno martwy. To co, jak w sumie tutaj sprawdziliśmy, to idźmy zobaczyć, czy te ziomki ode mnie, nie wiem, mówią: ej ziomuś, ziomuś, zobacz, możesz już coś od nas kupić. Oni chyba tutaj byli. Siema, to on mi mówi, że nic nie zrobiłem, a ty? Katis, aha, mogę jedynie w bikini. Dobra, do dupy jest ta gra, ja mam pomysł. Idziemy rzucić w nich granatem. No, te granaty im nic nie robią tak naprawdę. Idziemy zobaczyć, czy tutaj coś ominąłem. Można kupić sobie życie. O, kupmy sobie ammo, jak najwięcej tylko możemy. Czy 500? Serio jest limit na ammo? No tutaj się zdziwiłem akurat, że ze wszystkich gier goście postanowił dopracować limit na amunicję. No, tego w życiu bym się nie spodziewał. Dobra, to jak w sumie niczego nie znalazłem, to chodźmy ten. To będzie, myślę, że piękny koniec tego filmu. Jakby prawda jest taka, z furasami nie wygrasz. Jedynie możesz od nich uciec. Tak bym to podsumował. Jedynie mogę od nich uciec w dal. I nic więcej. Więc widzowie, to będzie na tyle z tej pięknej gry. Ja tu uciekam w nieznane. I co? Pamiętajcie, żeby subskrybować, łapkować, no i komentować. No, a także możecie udostępniać. A ja wam mówię molto bene i do następnego. Pa pa, pa pa. Halo, ej, czekaj, czekaj. Czekaj, bo chcę wam... No dobra, to będzie to.